Siemano mordy, szybkie przypomnienie, jest już do nabycia plan 12-tygodniowy dla początkujących z użyciem odważników kulowych, skupiony na budowaniu siły i poprawie techniki pracy z odważnikami. Żeby go zdobyć, żeby go nabyć, skontaktujcie się ze mną przez Instagram albo Facebook. I przypominam również, że w firmie Cast Fitness z kodem LUDUS macie zniżkę 50 groszy na każdym kilogramie odważnika, jaki zakupicie. Instrukcja, żeby zamówić odważniki w Cast Fitness, w opisie filmu.
Czołem orły, witam w kolejnym odcinku. Dziś omówimy sobie thruster. Thruster to jest połączenie przysiadu z presem, z którego de facto wychodzi push press. Wszystkie te trzy ćwiczenia macie podlinkowane w opisie pod spodem, a ja omawiam już, co się dzieje. Thruster, czyli przysiad, czyli robię pełny przysiad z odważnikiem trzymanym jednorącz we front rack, tudzież można je również wykonać z dwoma odważnikami. Wykonuję przysiad, po czym wstaję z przysiadu najdynamiczniej jak tylko jestem w stanie, żeby od razu po wyprostowaniu bioder i kolan wybić odważnik jak najwyżej nad głowę do wyprostowania ramienia. I właśnie dlatego jest to połączenie przysiadu i presa, czyli w przysiadzie wszystko dzieje się tak jak w przysiadzie. Jedyna rzecz, którą zmieniamy, to intencjonalne, mocne, szybkie wyjście z dołu, żeby nad głowę odważnika już właśnie nie wyciskać siłowo samą ręką, a przynajmniej nie jeżeli to jest konieczne, jeżeli odważnik jest na tyle ciężki, tylko żeby właśnie rozpędzić odważnik wstając i wybić go de facto siłą nóg nad głowę. I tutaj właśnie dlatego press zamienia nam się w push press i dlatego właśnie całość bazuje na presie, bo mimo że odważnik jest wyrzucony nogami, to nie zmienia faktu, że wy odważnik w trakcie tego lotu musicie kontrolować ramieniem, czyli ręka jest tak ustawiona jak do wyciskania, czyli przedramię jest mniej więcej w pionie, łokieć podpiera ciężar, tak żeby w razie gdyby na przykład zabrakło mocy w połowie ruchu z nogi, no to żeby móc w bezpieczny sposób docisnąć odważnik nad głowę. No i jest to też konieczne ze względu jakby zdrowotności waszych barków, bo niezależnie od tego, czy ja wyciskam siłowo, czy robię push pressy, jeżeli robię to, jeżeli mój wzorzec ruchowy w tym ćwiczeniu pozostawia wiele do życzenia, to jest to zwyczajnie niebezpieczne dla waszych barków, które mogą się odwdzięczyć później bólem, więc raczej nie chcecie robić rzeczy źle. To też przyjrzyjmy się temu ćwiczeniu jeszcze raz od przodu i od boku.
I to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał oczywiście, kliknąć łapkę w górę i kliknąć dzwoneczek, żeby wiedzieć, że znowu coś wrzuciłem. Seria oczywiście, jak każda z ketlami do tej pory, jest zasilana przez AXO. Tymczasem pozdro!
Release the Kraken!